Doświadczenie, w którym otrzymujemy wodorotlenek żelaza 2. Do próbówki wlewam roztwór soli żelaza na plus drugim. W moim przypadku jest to siarczan 6 żelaza 2. A następnie dodaję roztwór wodorotlenku sodu. Następuje wytrącenie się wodorotlenku żelaza 2 o barwie zielonej. Do tej reakcji strąceniowej, która jest reakcją również wymiany, proszę zapisać sobie równanie reakcji i uzupełnić współczynniki stechiometryczne.